Cześć wszyscy! Już wróciłam i tak się nazywam Maja Szewczak. I witamy w kolejnym odcinku. 5 sposobów. Zimy w Irlandii Północnej są tak jesienne, że zrobimy dzisiaj odcinek z koralików w kształcie liści klonowych. Właśnie z tego! W kształcie liści klonowych. Dobra, już czas zaczynać odcinek. Na pierwszy sposób zrobimy maszynkę do szycia klonową. Włożymy to tam, bo to będzie stolik do maszynki do szycia. Co użyjemy, żeby tam zrobić maszynkę do szycia? Na początku weźmy ten koralik, ale najpierw trzeba wziąć kilka innych koralików, po to, żeby zrobić z nich maszynkę do szycia. Zrobić z tego strukturę maszynki do szycia dla lalek. W początku to dokleić, a potem będzie też jeszcze kilka więcej koralików. Chyba lepiej tutaj umieścić maszynkę do szycia. O tam.
I jeszcze dorobić jeszcze więcej sklejania, czyli ten liść klonowy. I teraz mamy klonową maszynkę do szycia prawie, bo trzeba też dodać jeszcze więcej części do maszynki do szycia. O właśnie tak, tylko żeby się trzymało w jednym miejscu to cała struktura. I tak to musi wyschnąć. Wyschło. Czas teraz to zszywaczem dodać do ściany. O tak, i tutaj jest to w tym gruszkowym jesiennym domku dla lalek. Troszkę nie do końca wyschło, ale wystarczająco, żeby dodać do domku dla lalek. I potem można też dodać pedał do maszynki do szycia. Po prostu z różnych kawałków plastikowych. O tak. I pododawać brązowym z farbą akrylową markerem trochę drewna narysować na plastik. Trochę brązowego drewna. I to tak wygląda. W to miejsce dodać też dość jesienną dekorację, taką jak pomarańczowy koralik w jesiennym pomarańczowo-brązowym kolorze, jako dekoracja do stołu.
I to tak wygląda. Najbardziej jesienna maszynka do szycia. Czas na kolejny sposób. I na ten kolejny sposób z tego czerwonego listka klonowego i z tego koralika, bo może lepiej dla tej lalki kawałek po markerze wypisanym byłby lepszy na wysokość tej lalki, co używam. Dobra. To jest po markerze kawałek i trzeba teraz to przykleić do liścia klonowego po to, żeby zrobić klonowe siedzenie dla lalek przy maszynce do szycia. Takie siedzenie do maszynki do szycia. Troszkę się nie trzyma, ale to nic, bo można przykleić właśnie w swoje miejsce, bo już to zrobiłam z maszynką do szycia, ze stołem do maszynki do szycia. I lalka może usiąść przy maszynce do szycia. Już teraz czas na kolejny sposób. Już nie ma tej wielkiej kanapy, ale jest piękna podłoga zamiast tej kanapy. I tutaj mam maszynkę do szycia. Już bez tej kanapy mam lepsze miejsce na maszynkę do szycia. Chciałam Ci wszystkim pokazać. A tutaj moja bieżnia i wracają moje meble z powrotem. Dobra, już idę wracać do Tego studio, co ja zwykle filmuję, bo mamy kolejny sposób do zrobienia. Ech, chcę przerwy od tej jesiennej zimy. Czyli dlatego trzeci i czwarty sposób będą wiosenne. I na ten trzeci sposób zrobimy wiosenne krzesło. Dwa krzesła w jednym odcinku. To nic, bo można też dorobić coś jeszcze. Ale najpierw naklejmy listka do tego. Oj, co to było? A! Dobra, musiałam jeszcze raz go dokleić. I go przykleimy do właśnie o tam. Albo nie, ja myślę, gdzie ja mam położyć to krzesło. Chyba o tam. I jeszcze bym dorobiła stół do okna na widok miasta. Co jeszcze zrobię? I jeszcze doklejamy ten plastik po to, żeby dorobić stół, bo to trochę będzie biurkiem. I jeszcze dokleić ten kawałek. Właśnie o tam. I oj, musimy troszkę tutaj podoprawiać. Albo nie, albo dodajmy to do krzesła. O tak to wygląda. Albo lepiej obrócić to.
I to będzie troszkę ślimakowe siedzenie dla lalek. Jeżeli mi się da to odpowiednio skleić. I to o tak wygląda wiosenno-ślimaczkowe siedzenie. Czas na kolejny sposób. No to dobra, już. I też jest ślad z kleju na to, że ja próbowałam tu umieścić krzesło, ale to nic, bo zrobimy coś innego. I tutaj się pozbyliśmy kawałku kleju. A teraz z tego koralika i kawałku plastiku zrobimy gitarę wiosenno-listkową. Ale najpierw trzeba przykleić plastik do listka i teraz trzeba trochę nici. O tam i teraz trzeba trochę koralików. I gotowe. Czas, żeby wyschło. Ta jesienna zima dalej jest za oknem, czyli to znaczy, że musimy do niej wracać na piąty i ostatni sposób. Na piąty i ostatni sposób wracamy do jesieni i robimy jeża. Właśnie z tego koralika. Ale na początku trzeba dodać drutów na głowę jeża. O tak. I gdy struktura ciała gotowa, to czas na Doklejanie kolców. Używam takiej wstążki poprutych nici jako kolce jeża i po trochu je dodaję. Tak po trochu. Po prostu po to, żeby zrobić z tego właśnie jeża. Z tych brązowych części będzie trzeba te kolce później podciąć, ale i tak robimy z tego jeża. Po prostu bardzo rzadko robię jeże i chcę się poprawić w robieniu tych jeży dla lalek. I dlatego muszę więcej poćwiczyć, bo to trochę bardziej zaawansowana rzecz dla lalek. Tak naprawdę zwierzę. Ale można, jeżeli chcecie naprawdę jeża. Po prostu trzeba więcej kolców, żeby to wyszło. Po prostu więcej i więcej. Dodajemy. Igły z nici gotowe. Teraz czas, żeby to wyschło. Mięciutkie brązowe kolce gotowe. Teraz trzeba popracować nad twarzą naszego jeża.
Na początku trzeba go tak przewrócić. Chyba na tym. I chyba markerem dorysować buzię. I jeszcze koralikami dokleić też nos i oczka. Właśnie w swoje miejsce. I jeszcze uszka dla naszego jeża. I chyba więcej kolców będzie. Tych mięciutkich brązowych kolców. Ale najpierw dajmy uszka dla naszego jeża. O tak i tak. I trzeba troszkę je podciąć do odpowiedniego kształtu. I niech to wyschnie, zanim będzie trzeba na głowie dorobić kolców, żeby to był porządny jeż. Wyschło i brązowy jeż gotowy. I wszyscy, co myślicie o tych 5 sposobach z liści klonowych, koralików liści klonowych? Proszę powiedzieć w komentarzach i pa wszyscy! Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!